Przed wyborem zawodnika z numerem dziewięć kamery, które były przy stolikach, gdzie siedzieli gracze, zostały skierowane natychmiast na Jeremiego Sochana. To był znak, że teraz to kolej na naszego zawodnika. Zaskoczeniem jest to, że reprezentant Polski został wybrany z wysokim numerem dziewiątym. Od wielu tygodni prognozowano, że będzie to w okolicach piętnastego miejsca. Spurs, prowadzeni przez legendarnego Grega Popowicza, który z San Antonio wywalczył pięć mistrzowskich tytułów, są w przebudowie. To oznacza, że Jeremy Sochan będzie miał więcej szans na regularną grę. Jakie emocje towarzyszyły naszemu zawodnikowi po najważniejszej decyzji dla niego w życiu jako sportowca?
No, serce biło, e, stres był, ale wiesz, em, cieszę się i, i będzie bardzo dobrze i mam nadzieję, że będziecie jeszcze oglądali, oglądali i dziękuję za wszystko.
Media w San Antonio z kolei przypominają, że w drafcie Spurs wybierali ostatni raz w pierwszej dziesiątce w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Wówczas wybór padł na Tima Duncana. Był on niekwestionowaną gwiazdą zespołu, a niedawno trafił do Galerii Sław. Spurs po cichu liczą, że historia ta może się teraz powtórzyć, a jej głównym aktorem będzie Polak Jeremy Sochan. Dla Dziennika Związkowego Jan Pachlowski.